Elo, elo, dzisiaj znowu gramy w Rocketa z Kacprem Bieśkiem. Kacpero, przywitaj się.
Witam.
I standardowo sobie rozegramy grę na dwie osoby. Będzie to mecz towarzyski, tak zwany dwójki. Moim zdaniem chyba najlepiej się gra na dwójkach. W sumie my to chyba mówili nawet w wcześniejszym filmu, filmie, nie?
Tak, mówiliśmy, mówiliśmy.
W sumie jak powiem ci, że jak wbiję ten karnet, to możemy pograć inne tryby, typu właśnie tą koszykówkę, czy coś tego typu, nie?
No można, można pograć. Nie grałem jeszcze, a nie, koszykówkę raz grałem tylko.
Trudno się tam gra, bo tam tą piłkę trzeba inaczej wsadzić trochę, nie?
Dwa razy trafiłem, ale
Znaczy mi się tam udawało wygrywać z jakimiś randomami, ale ciężko się gra, dużo trudniej niż tak normalnie w ten tryb, co gramy. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
nitra nie mam.
Trzeba zbierać. Ej, on się nie rusza. Uważaj, bo jedzie. Wybije nam. O, ruszył się, kurde. Ten drugi teraz, co stał na bramce.
Czekał, aż strzelimy.
Dobra. Wybito. Dobra, biorę to.
No bierz, bierz.
Nie siądzie. Już to widzę.
Nie siądzie. Uważaj, leci.
Kurde. Zaczyna się. Ja znaczy... Ja bym to może obronił, ale to nie jest jeszcze ten skill. Ona mi tak szurnęła tylko koło nosa. <clears throat> No dobra, mamy jeszcze cztery minuty chociaż, żeby wyrównać. Zobaczymy.
Dobra, jadę.
Jedź razem, jedziemy razem. O kurde. Wiedziałem. Wiedziałem, że on to będzie chciał bronić. Bo to było już podejrzane, że on...
Ale i tak nie wybronił, bo odbiło się od poprzeczki, nie?
Że... No ale nawet jakbyś trafił w tą bramkę, to on by to wyciągnął.
Możliwe, nie wiem.
Okej, piłka leci w bramę. Tylko nie wybij tego. Pięknie.
Jest.
Cudownie. Super. Ale asysty nie dostałem. A dlaczego jak ja ci podałem? O co tu chodzi?
Nie wiem właśnie.
Dobra, nieważne. Grunt, że mamy jeden jeden. Jedziesz. Po polsku czy po śląsku?
Po polsku, dobra.
Gol?
Jest. Nie.
Ja! Widziałem to. Poprzeczka jak nic.
Było blisko.
Kurde, ja nie mam nitra. Ja nie zdążę się wrócić. Musisz ty nas, musisz ty nas uratować. Dobra, wróciłem jak coś. Ale jest niebezpiecznie. Dobra, biorę.
Dziękuję.
Jest.
dwa jeden. Sam skończyłem tą akcję. A ty jechałeś w ogóle, czy tylko patrzyłeś, co się dzieje?
Nie, ja pojechałem po nitro, jechałem bokiem, żeby w razie czego tam dojechać i wbić.
Dobra, ee, jodę.
To jedź, jedź.
Jodę, jodę. O Jezu, jak mnie skasował.
No a ty go nawzajem.
Tak? Razem my się z tym?
No miałeś na tym... Na tym czacie jak było.
Ja nie chcę nic gadać, ale yy, widzę, że tu mi komunikat pokazuje taki, że, że coś ping mi szaleje. Miałem ten taki zegar, wiesz o co chodzi, nie? Co tak w prawym...
No okej, okej. Dośrodkowanie? A nie było cię.
Nie było mnie w tym, w otoczeniu.
Okej.
Zobaczymy. Ej, to dobra, w sumie jest okej. Nie wiem, dlaczego sobie ubzdurałem, że przegrywamy ten mecz. <laughs> Dobra, ekstra. Ajajaj.
I jak? Aj, prawie. Było blisko.
Blisko było. Czekaj. Dobra, bierz to. Ja wracam po nitro i na bramę od razu. Tak zastanawiałem się, co zrobisz. Czy wybijesz w naszą bramę, czy on to po prostu dobije. Ale dobra. Okej. Spróbuj dobić.
Co ty to bierzesz jak?
No dobra, strzelam, ale... Kurde. Dobra, nieważne. Nie, nie mogliśmy się teraz zgrać.
Nie no, bo myślałem, że to ty chcesz wziąć, bo...
Biorę? Dobra. Okej. Wybiłem to, ale przy okazji chyba ciebie też zramowałem. Nie.
No trochę tak.
Dawaj na bramę, dawaj na bramę. Wybił to, czy nie trafiłeś po prostu? A nie, mnie...
Wybił, bo mam strzał na bramkę, także...
No tak, widziałem. W prawym rogu mi się pokazało rzeczywiście. Czyli, to, to, czyli dobre dośrodkowanie było. No, Kacper, skończysz to sam. Ale...
Czekaj, nitra nie mam.
Dobra, ja wracam. Ja zawsze też jak gram, to ja robię tak, że jadę po polach, żeby... U ja, wybiłem. O stary. Gdzie ta piła? Aha, tutaj. Wybij to. Nie do naszej bramy. Fuck. Dobra, nic się nie stało. Bo ja tutaj ją odbiłem, a ty się ją chyba ten dobił. No, od dachu, od dachu ci się odbiło.
No, no, tak jakoś to było.
Dobra, nic się nie stało. Mamy jeszcze kupę czasu, żeby strzelić na trzy dwa. Jedziemy razem. Dobra, ekstra.
Jest.
No.
Ładnie.
W powietrzu było strzelone. Bęk. Szczerze myślałem, że pójdzie w poprzeczkę.
Ja myślałem, że wybroni, ale z bramki się nie ruszał, także... Co tu dużo gadać.
O nie! No patrz tu, jakiego my mamy pecha, stary. Wybroniłem to? Nie. Ja! Stary! Dostałem obronę plus pięćdziesiąt, plus ty jeszcze nam uratowałeś dupsko. Nice! Pięknie. Aj. Pięknie. O, aleś chłopie wsad zrobił. Tak to się mówi? Ale...
Nie wiem, możliwe.
No taki wsad, nie? No chłopie, stary. Pięknie. Dobry meczyk, chłopie. Ale gdybym ja tam nie wyciągnął tej piły, to już by było po nas, stary. Czy będzie gol?
Możliwe, dobra, jest gol.
Czy będzie gol?
Nie, nie było.
Nie, wybronił. Na bramę, na bramę. Jadę. Ale chyba będą szybsi. Nie. Dobra. Czekaj. Biorę. Na bramę. Jedź na bramę już.
Dobra, próbuję, próbuję.
Strzał na bramkę był. Chciałem sam w sumie skończyć tą akcję, ale on wybronił nam. Wracamy, wracamy. Gdzie ta piłka?
Widzę, jeszcze nitro zbieram po drodze.
Dobra, sytuacja opanowana.
Dobra.
Uwaga.
Dobra, strzelisz to chyba.
Nie, na dośrodkowanie jadę. O Jezu, nie, nie, nic z tego nie wyjdzie. Odwrót. Czekaj, ostatnia akcja. Ja myśla, myślałem, że to dobijesz.
Nie.
Czekaj, zostaw. Ja, aleś to mi popsuł. Nieważne. Ja bym to strzelił raczej. Bo ja już miałem ją wystawioną.
Możliwe, możliwe.
Dobra, pierwsza gierka wygrana. Ekstra. I co? Dajemy od razu gotowość, rozumiem.
No, gotowość, gotowość, gramy dalej.
Zobaczymy, jak siądzie nam ten mecz. Od razu daję głosuj za rewanżem. No i teraz to oczekiwanie. Czy będą chcieli grać z nami?
Szczerze wątpię trochę.
No zobaczymy. Na razie nie wychodzą. Nie dali ani gotowości, ani nie wyszli. Ale też tak widzę, że im ping trochę skacze. sto szesnaście mają? sto dwadzieścia teraz? My mamy taki prawidłowy w sumie, jaki powinien być. O, patrz tu! Jakie zaskoczenie. Widziałeś to?
No, chcą rewanżu raczej.
A raczej nie inaczej. Dobra. E, mamy tutaj ciekawe boisko. Zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj. To taki trochę chyba klimat trochę ala japoński, nie? Czy chiński? Nie wiem. Dobra, jadę. O, o. Ja, ja to liczyłem.
Aj, wybronili. Niestety.
No, tak jakby się w ostatniej chwili ruszył z bramki.
Dobra, na bramę. Wejdziesz?
Wybił, wybił, niestety.
O, o. Dobra. O nie, nie trafiłem se w piłę. Szlak. Ale dobra, chyba ty...
No.
On wybił czy ty?
Trochę wybiłem tak lekko, ale zawsze wybicie.
Dobra, nieważne. Dawaj na bramę, na bramę, stary. No, próbuj.
O. Nie chciałem przejechać tego z kolei.
Strzał na bramkę był.
Gdzie ta piłka jest? Strzelaj.
Nie, rozwalił mnie. Znaczy wybił mi. Dobra.
Jest.
Dziękuję. To tyle w tym temacie. Prosta bramka. No stress. Okej, jeden zero. Jedziemy razem jak coś. Okej, wracam. Kacpero, komunikacja więcej, więcej komunikacji.
Wiem, wiem, wracam.
Ale kiwka!
Jest.
Widziałeś, jaką kiwkę zrobiłem?
No, ładnie, ładnie.
Tu se ją podrzuciłem. Tu se poczekałem, żeby trochę się uspokoiła. I taka, nie wiem, jakby to nazwać, przewrotka czy coś. Nieważne. dwa zero, proszę państwa. Będzie słupek.
Gol.
Będzie słupek. O ja... Oje, cholera. Nie byłem przygotowany na to. Gdzie ta piła? A tutaj jest. Dobra, Kacpero ma piłę. Jak coś, czekam na bramie.
Nie, nie, nie dam rady.
Jak nie dasz?
Albo... Gol będzie chyba. Nie. Jest.
Dziękuję. Dostałeś pewnie asystę.
Asysta.
No.
No, asysta, asysta jest.
Wiem, bo ja to widzę w prawym rogu. Zawsze taką łapkę dostaję, nie?
Fajnie poszło nawet. Ale patrz, wybroniłby, ale się cofnął, nie wiem czemu.
Koniec gry.
Zwycięstwo przez poddanie.
Gramy jeszcze jednego? Taki trochę w sumie niekompletny ten mecz był, bo
Wydaje mi się, że można jeszcze jeden zagrać.
w każdym bądź razie dwie wygrane już są. Nawet jak teraz przegramy, to żaden wstyd będzie, co nie? Ale lepiej wiadomo wygrać.
No. Ty, patrz, rewanżów są jeszcze.
To są boty. Bo pokazywało zero pingu.
Wiem, wiem.
Też czasami się na to lubię nabrać. Ale w sumie mało to logiczne było, bo skoro oni wyszli i się mecz zakończył, no to raczej nie mogliby my z nimi grać, nie? <laughs> No ale dobra.
No tak.
O Jezu, jeszcze te boisko. Lubisz grać na tym boisku?
Nie, takie standardowe nie podoba mi się.
Okej, zobaczymy, kogo nam teraz doda.
No to już są lepsi gracze.
Mówisz?
Dobrze, że wybiłem, bo już widziałeś, jak leciał na bramę.
No widziałem, widziałem.
Ej, pinga mam troszkę, mordo.
Aj, wybił.
Zauważyłem. Na bramę.
Lecę.
Jest!
Jest.
O, ale jeszcze mnie stary rozwalili. Ej, aż powtórkę zobaczę. Dobrze, że ci powiedziałem w porę, żebyś na bramę szedł, nie?
No.
Ja cię tutaj lekko jeszcze ramo- zramowałem i tamty ich mnie dobił. Ale dobra, jeden zero, proszę państwa.
Dobra, jedziesz.
Czy będzie gol? To było chamstwo! To było chamstwo. Widziałeś to?
Oj, czekaj, nie, jeszcze mnie zablokowałeś.
O, jak nam wsadził. Ej, stary, to nie fair. Widziałeś tamte wcześniejsze? Ta piłka się odbiła od słupka i po prostu z bramki
No, widziałem, widziałem. Mogłeś jechać pod bramkę.
wyleciała. Nie, nie, nie ruszałem się, bo byłem przekonany, że to trafię. Więc naprawdę. Kurde, no dobra, jeden jeden, zobaczymy. Uwaga. Dobra. Nie mam dopalacza, nie poszaleję. Sorry.
Aj.
Bio- biorę. Kurde, myślałem, że samobuja wsadzi.
Nie, wybił, wybił.
Ja biorę nitro. Gdzie ta piła?
Ja też.
Oha, tu jest ta piła. O stary, bałem się, że samobuja wsadzimy. Okej. No rozwalił mnie, no szlak by to.
Aj, w złą stronę, w złą stronę.
Na bramę, na bramę.
Wysadził mnie.
Okej. Przyjąłem. Wracam na bramkę. Ty też to zrób. Czekaj, bo oni mnie tu kurwa ramują. Sukin dziad. Ej, ty zauważyłeś, że na tym boisku taki lata ala robot dron? Ja, kto to wybił? Miałem strzał na bramkę.
Nie wiem, ale nie, za nie zauważyłem tego.
Ej, no mam ping, stary. Widzisz, co się ze mną działo teraz?
Dobra, trudno. Już to do końca dogramy.
No to tak, dograć dogramy, ale stary, mnie w bramce normalnie ten zlagowało. Zresztą na filmie se potem zobaczysz, jak będzie na kanale. Ale to chore było.
Nie, nie.
No kto wsadził samobuja nam?
Ja prawie chyba wsadziłem, ale dobili raczej, nie wiem.
Nie wiem też. Cholera.
Popchnął mnie tam jeszcze.
Dobra, spróbuję na tym pingu wyrównać, ale wątpię. <clears throat> Kiwnął mnie.
O, widziałem, widziałem.
Ciekawe, za co ja dostałem imponującą obronę, ale spoko, niech będzie. Nic z tego nie wyjdzie. Cwaniak nitro mi ukradł.
A kur... Dobra, nie strzelili.
Jeszcze.
Strzelisz to. Jest, jest, nie.
Nie! Wybronił. Myślałem, że to trafi. A ty?
Nie, ja widziałem, że nie trafi.
Cholera. No, próbuj. Aha, dobra, nieważne.
Nie, no trochę, trochę za daleko było. No nie.
Dobra, przegraliśmy to. Nie trafiłem jeszcze w piłę. Nieważne. Ale dwie wygrane mamy. Nic się nie stało.
Tak, dwie wygrane, jedna przegrana, ale nie jest zły mecz, no.
Grunt, że chociaż my im strzelili z jedną. Dawaj, jedziemy razem do piły. Jeszcze na koniec strzelam.
Jest.
Dobra. Jeszcze na koniec. No ale to co nie zmienia faktu, że i tak przegraliśmy. Co nie zmienia faktu, że fajnie się to ogląda pewnie w tym momencie, nie? Że jeszcze my trafili na trzy dwa.
Zawsze, zawsze to...
No tak, tak, dobra, jedziemy znowu.
Tak, razem, no.
Jedziemy.
Zawsze jak się kończy mecz, to już w dwójkę trzeba startować. Nieważne, co by się stało. Bo to, bo to jest takie wszystko na swoją kartę, nie?
Jeden, zero.
No dobra, pomarańczowi tym razem górą. Co nie zmienia faktu, że ładny i tak mecz był. Moim zdaniem wyrównany był. Co o tym myślisz?
Mm, Też mam takie zdanie.
Dobra, wychodzimy do menu głównego, panie Kacpero.
Tak, tak.
Ja jeszcze sobie mm, zobaczę, y, jak wygląda sytuacja u mnie w Rocket Pass. No, mam osiemdziesiąty piąty stopień. Za pięć stopni dopiero dostanę sto kredytów i ten bardzo rzadki rzut. Zobaczymy, co to będzie w przyszłości. A tymczasem my się z wami żegnamy. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pożegnaj się, Kacpero.
Żegnam wszystkich.
Na razie.